Idź.
Witamy w kolejnym odcinku z serii misji z Wildfire. I co? Właściwie chciałem powiedzieć. Aha, witamy na Cobblestone dzisiaj i mamy do zabicia 10 przeciwników enemy hopa. Z karem 20.
Cześć, witajcie.
A właśnie, jest ze mną Tibi.
Cześć. Tibi jest pokrzywdzony.
Tibi jest pokrzywdzony, tak, to... Nie wiem, czy można o tym mówić, ale... Nie ufajcie sprzedaży przez internet, o. W ten sposób możemy powiedzieć i przestrzec.
Straciłem 100 zł przez jakiegoś gnoja.
Jankowi dzisiaj już nie idzie, wczoraj tak grał, że Pasza nawet do mnie dzwonił, spytał się, czy nie chce do Virtusów. A dzisiaj nie zadzwoniłby do mnie nawet, kurde... Właściwie Pasza, bo oni tak wszystko przegrywają, więc nawet oni by do mnie już dzisiaj nie zadzwonili. Nic tu nie ma, on znowu pobiegł naokoło. Czasu nie ma tutaj, a tutaj... A terrorysta nam się tutaj gdzieś w korku zgubił. Masz go?
Drzwi, no, ale poszedł chyba na zeskok, no.
Ja nie wierzę w niego.
Weź nie gin, co?
Pobiegł naokoło. Znowu chyba.
No jak mógł pobiec naokoło?
No słyszałem gdzieś tam odgłosy.
Serio?
No! Mówiłem!
Nice. Chce się tak biegać.
Dobra, i teraz co warto kupić? Flesze dobrze działają na Tero. Ogólnie na boty. Bo smoki to wiecie, bot to jednak komputer on ci widzi i tak i tak będzie strzelał przez tego smoka. I spokojnie sobie przez niego przejdzie. Jego to jakoś nie zatrzyma. A flash... O fuck! Łożysz ty go w dupę. Się zdziwiłem.
Ginę!
Ej, ja jeszcze jestem normalnie zaspany.
<laughs>
Jest koło południa. Wstałem dopiero.
Serio, ja prawie całą noc nie spałem.
No. Ja mam 0 funtów? Kurde, znowu od nowa?
Jak zginiesz?
Tak? A to kasa się nie zachowywała?
Nie. Znaczy wcześniej tak.
No właśnie. Ej, ja nic nie gram. Dobra, Janek, weź się obudź. Dawaj, Johnny. Aha. Aha! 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 No to już zdążyliby przyjść 3 razy.
Nic nie ma, nic nie ma. Schowaj się w budce, mówię ci. Chyba tu nic.
Ale drzwi nie będę widział.
Ja widzę. Jak drzwi nie widzisz?
Weszli już na site. Jak to nie weszło mnie?
Ale się skupiłem, ale się skupiłem.
Ta menda jedna.
No i nice.
A, nice. Bo z glokami.
Ale teraz...
Teraz ze skauta dostaniesz.
Ale człowieku, za 90 mi sprzedał.
Mi za 92.
Ze skauta.
Pod drzwi. Kubaniec jeden. No nie wierzę w niego.
Janek! Idę po broń.
<laughs>
Co to kurde za prefire był? No nie moja wina, no ja się stresuję. Strasznie.
Dobra. Weź się w garść.
Boże, ej naprawdę, to weź zobacz tabelę.
Oh.
Odwróć tabelę, Tibi na czele. Dobra, co możemy powiedzieć do konkursu? Masz jakieś podpowiedzi do sprzedania może? Kumplu, przyjacielu, kolego? Czy nie?
Może podpowiedź taka jest, że gra wyszła tylko na Xboxa 360 i na PlayStation 3.
Dobra, Janek się odpalił. Czyli Xbox 360 i PS3.
I premiera pierwszej części była w 2008 roku. O, może.
Idą od drzwi, drzwi albo spadek. W 2008? To już dużo powiedziałeś.
No nic mi nie wchodzi, no.
Dobrze.
To fleszyk.
Ale powiem ci, że sam musiałbym zacząć szukać. Ciekawe, czy bym znalazł, bo wysyłałeś mi niby, co to jest, ale nie pamiętam. Jest długa.
Fleszuję.
Nice. To chyba czysto. I kurwa, dostałem z granata tak, że już mnie boli.
Tela. Co to było?
To nie ja. Drzwi?
Albo zeskok.
Albo ty, ja sobie wezmę pompkę.
Idzie tędy. Nie.
No panie. Bo już ta misja trwa chyba z 3 minuty. A bo zaczekaj, bo ja sobie na tą...
Co on tu miał?
To tam.
Pompki mnie tak z daleka wziął.
Ile to masz siana?
2400.
Za zabicie wszystkich jest 1500 chyba, nie?
2200 teraz.
Wczoraj mi szło, a dzisiaj to już... Kurde.
Teraz kałachy będą. Idą? Fleszuję.
Dawaj, fleszuj, fleszuj! Jeszcze raz nawet!
Janek nie zgiń.
94 dostał. 6 hapsów ma. Od razu na longu jeszcze jest. Przy wejściu, weź go zabij. On będzie tam stał, bo to bot. Podchodzi? Ostatni został. Każdemu coś zabrałem. To jest chyba Arnold został. Aha, ja nie widzę. Czy widzę? Nie, nie widzę. To chyba miał pół HP. 58 ma na minusie. Na bank. No, mówiłem. Stary, ile asyst. Iniesta. Mój kałach. Dobrze. Mam 4 tysiaki.
Ja mam 3200.
Czyli 1000 i mam GROTTO.
Nie będzie easy chyba. Idźcie tylko długą, ja was tu posprzątam. Janek was posprząta. Chyba nie będzie długiej. Oni ze skokiem w ogóle nie łażą, nie? Całe szczęście, mają tylko dwa wejścia, więc...
No nie mów hop. Wejdą ze skokiem i będziemy mieć.
Nie hu hu.
Jest są.
Flashuję. Suza. Uważaj.
Ma WP.
Flashuję jeszcze raz.
No. Tak 2 na 10 ten twój flash.
Ła! Sawupy! Ej, mogę mieć GROTTO już. Tylko nie mam fleszy, czekaj, to muszę pozbierać.
Gdzie ta WP?
Mieli coś? Żadnego flesza?
A i oni idą już chyba.
Jest! Nie, nie idą oni zanim dojdą to. Co ty tam rzucasz? Ogień? Dobra, idą długą. Kurwa. No zoom, nie? 5 naboi. Poszli.
Patrz zeskok.
Nie będzie.
Ty ich będziesz zabijał.
Ja chyba, bo przynajmniej to będzie... Przecież...
Idzie.
Easy for me.
Jest, jest przy drzewie.
What the fuck? 40 mu zabrałem, mi 34, miałem tak mało HP? Masz GROTTO leży przy tym. Weź go zabij. I będzie kasa. No, będziesz miał kasę na GROTTO. Za tym budynkiem jest chyba.
Skąd on mi wyjdzie?
Za tym budynkiem na prawo. Jak się wychodzi. Tam gdzie drzewko jest na podsadzkę. Tu o, no, za tym, o.
Uuu!
Dobrze. Dobra, kup mi... Masz kasę? Masz 5000?
No, mam.
No to dawaj. Aha. Dobra. Jazda. Ostatnie pięciu. Ostatnie pięciu i kończymy tę rozgrywkę, która dość długo nam zajęła dzisiaj.
O.
Nie powiem, nie powiem.
Idę z tobą na longa.
Męczyliśmy się jak Barcelona z Arsenalem trochę, ale chyba zagramy. Na longa?
No, ja sobie będę stąd coś patrz.
No co mi nejda puścił, szmaciarz? Szmatoko nie jeden pstryk. Dobra, patrz długą. Mamy staty. Zostało nam dwóch do zabicia i mamy misję. Jeszcze jeden został.
Weź tam nie raszuj, chodź tutaj, bo...
Przecież zabijesz go. No i tak mnie zabije. Ja mam 22 hapsy, to ja nie mam co tam. Jest! O, trafił go. Janek to jednak odpalony dzisiaj jest.
Jest drzwi. GG.
No, takie jakoś poszło. No i co? No i dziękujemy, zapraszamy na następny odcinek. Dzisiaj znowu spokojnie, bo trochę zaspany.
Dzięki.
Zaspani. A Tibi niewyspany. Także widzimy się jutro, do zobaczenia, hej!
Hej.